Cześć, Futsal w Krakowie po raz 134 i omawiamy dziewiątą kolejkę Dywizji A. Dziewiątą kolejkę, której wydarzeniem jest to, że pierwsza trójka, czyli Boanerges, MK Team i Glomen Rodzinne Restauracje odjeżdżają reszcie stawki i najprawdopodobniej to właśnie między nimi zostanie rozegrana walka o wszystkie trzy komplety medali. Niemniej wszystkie trzy drużyny, mimo że odniosły zwycięstwa, niesamowicie się męczyły. Te zwycięstwa były wywalczone naprawdę w bardzo ciężkich warunkach i rozpoczynamy od spotkania MK Teamu ze Złotymi Chłopakami. I wydawało się, że będzie to łatwa przeprawa dla MK Teamu, gdyż Złote Chłopaki zagrały bez zmiany. I jak łatwo się domyślić, MK Team od samego początku dominował, ale zdecydowanie brakło skuteczności, a naprawdę znakomicie Złote Chłopaki się broniły. Pierwszą sytuację miał w pierwszej połowie Karaś, a w odpowiedzi została wygenerowana kontra, w której przed szansą stanął Kaczmarski, a to jak te akcje wyglądały, pokazują Państwo, jak bardzo defensywnie, jak ostrożnie grały obydwie drużyny w tym spotkaniu, skoro to było jedne z najlepszych sytuacji. Potem mieliśmy znakomite uderzenie Dońca, ale na posterunku Witalij Sawczuk. I otwarcie wyniku mieliśmy dopiero w minucie 15. Maciej Szubartowski pięknie zagrywa piętką do Grzegorza Rogowskiego, a ten przy słupku uderza i jest 1-0 dla Złotych Chłopaków. Zupełnie to nie podłamało aktualnego mistrza ligi, który grał, jak wspomniałem, bez zmiany. Od razu ruszył do ataku. Rodriguez zagrywa piłkę Kaczmarskiemu, ale ten nie wykorzystał sytuacji. A potem przed znakomitą szansą na podwyższenie wyniku stanął najlepszy strzelec w historii ligi, czyli Maciej Szubartowski, ale w znakomitym stylu z jego strzał na słupek sparował Sawczuk. Kolejne sytuacje dla MK Teamu były tylko kwestią czasu. Jeszcze w pierwszej połowie swego gola mógł strzelić Tarnopolski, ale nie trafił w bramkę. A później po raz kolejny przed szansą na zdobycie bramki stanął Maciej Szubartowski, ale również jego strzał okazał się niecelny. No wiadomo, że w niewykorzystane sytuacje się mszczą. 22 minuta, mamy kontrę Rodriguez do Dziurdzi. Ten sprytnie dużym palcem po długim rogu i doprowadza do dość zaskakującego wyrównania. A MK Team walił głową w mur i trzeba przyznać, że ten mur był bardzo gruby, mimo że MK Team miał takie sytuacje jak właśnie ta, kiedy Szczupak dwukrotnie uderzał, raz bronił Sawczuk, za drugim razem jego uderzenie było niecelne. Sprawy w swoje ręce, w zasadzie w swoje nogi musiał wziąć kapitan Dominik Doniec, ale w tej znakomitej sytuacji zablokował go Gonzalo Rodriguez. A potem właśnie Złote Chłopaki mogły objąć prowadzenie, kiedy z rywalami zatańczył sambę Rodriguez, ale ostatecznie lepszy od niego w polu karnym okazał się bramkarz MK Teamu, czyli Tadeusz Jamka. W 35 minucie mieliśmy w końcu zwycięską bramkę dla MK Teamu. Szubartowski przytomnie zagrywa z rzutu wolnego do Mateusza Szczupaka i jest 2-1. A MK Team mógł wykorzystać to, że Złote Chłopaki musiały już zaryzykować. Tutaj znakomitą szansę miał Tarnopolski, ale jego strzał był niecelny. Co ciekawe, Złote Chłopaki nie tylko czekały końca meczu, ale również stwarzały swoje sytuacje. Tutaj uderzenie Kaczmarskiego obronił znakomicie ustawiony Tadeusz Jamka, a całe spotkanie mógł zamknąć Maciej Szubartowski, który dość rzadko nie cieszy się z bramki w spotkaniu, ale w tym musiał się zadowolić jedynie asystami. Ale w ostatecznym rozrachunku jego MK Team jest lepszy od aktualnych mistrzów Nowej Huty, czyli Złotych Chłopaków, wygrywając z nimi 2-1. Drugie spotkanie w ramach dziewiątej kolejki to był pojedynek Iglomenu i Rodzinnych Restauracji z Brotermem, czyli pojedynek trzeciej i czwartej drużyny. Miałem ogromną przyjemność to spotkanie komentować dla Was na kanale naszej ligi i dlatego uraczę Państwa skrótem z tego spotkania, który był naprawdę pokazem wyśmienitej gry defensywnej, jeżeli chodzi o Iglomen, i naprawdę bardzo dobrego ataku pozycyjnego, jeżeli chodzi o Broterm, ale jak zapewne się domyślicie po wyniku, defensywa przeważyła nad ofensywą.
Sułecki, dwóch wybitnych graczy naprzeciwko siebie. Piwowarczyk na prawą stronę, uderzenie pola, znakomicie broni Hamryszczak. Czy będzie uderzenie? Dwóch zawodników w murze. Klęk uderza i gol!
Giemu.
Bardzo szanuję zachowanie, ale teraz Piwowarczyk minął rywala, Piwowarczyk do Klęka, Klęk! I fantastyczne uderzenie, jeszcze lepsza obrona Hamryszczaka. Hamryszczak słusznie ma pretensje do swoich kolegów, jak to się teraz skończy.
Bo
Kowalówka! I mamy słupek, bardzo dobry pomysł, troszeczkę zabrakło temu wykonaniu, A teraz piłkę z linii bramkowej wybija Jarosław Klęk.
pomysłu, a
Naprawdę niewiele brakło, a Broterm doprowadził do wyrównania, gdyż w tym momencie mógł do niego skoczyć rywal.
koledzy
Ależ teraz obrócił się Kamil Klęk, Kamil Klęk przed szansą, uderzenie, broni Hamryszczak. Wspaniała obrona, dla trzeciego jest 1-0, ale Iglomen nabrał wiatru w żagle.
no to mogło się
I teraz kolejne uderzenie Kamila Klęka. Klęk do tyłu do pola, będzie uderzenie, Pol potężnie patelnią, ale nad poprzeczką. W polu karnym już zaczynają się tańce, Kowalówka przepycha się z Ochelem, Sułecki, Kowalski, ale obok bramki. W polu karnym zablokowany Piwowarczyk do Kamila Klęka.
Kij.
I teraz Kamil Klęk faulowany.
Ta 18.
I kto będzie górą? Czy Iglomen będzie prowadził 2-0? Popatrzmy. Jarosław Klęk i gol! Włączyć się do walki o strzelenie gola. Teraz Kapusta, Kapusta! W końcu się zdecydował się na indywidualną akcję i niewiele brakło. Rajca prosto w klatę pola, kontra 3 na 2. Piwowarczyk, Piwowarczyk na lewej stronie, Piwowarczyk, Piwowarczyk do Klęka. Jakimś cudem ta piłka nie wpadła do bramki. Znakomita sytuacja. Kapusta do Sułeckiego. Kapusta przed szansą, Mateusz Kapusta i słupek. Ależ pech Brotermu.
Swoich kolegów.
W końcu jest ich kapitanem, w końcu jest najlepszym zawodnikiem poprzedniego sezonu w dywizji B. I od jego gry bardzo dużo zależy, a teraz Klęk, Klęk i Klęk podwyższa na 3-0. I nie będę... Teraz Rajca do Kapusty, Mateusz Kapusta przed kolejną szansą i broni Cieślik. Fenomenalna obrona.
Na.
Wygonił się do narożnika, Kowalówka w pojedynku z Klękiem, ależ minął Klęka, Kowalówka do Kapusty i blokuje wszystko Pol, ależ Mateusz Kapusta ma pecha w tym meczu.
Zawodnika.
Klęk, ależ uderzenie. Piwowarczyk do Klęka, Piwowarczyk, Klęk broni Hamryszczak, jeszcze raz Piwowarczyk. Nie ma gola.
Poprzednich z 5.
Paweł Rajca, Rajca z dystansu i niewiele brakło. Będzie od bramki wznawiał ale Iglomen dalej utrzymuje się przy piłce.
Brotermu.
Jeden Klęk do drugiego Klęka, Kamil Klęk przed szansą, ależ interwencja Hamryszczaka.
Najlepszym asystentem dywizji A.
Mogło Jarek Klęk i mamy stratę. Sułecki, Sułecki z dystansu, prosto w Cieślika.
Granie po obwodzie, znowu wycofanie.
Mateusz. I teraz zagranie do środka. Jak ta piłka nie wpadła, fenomenalnie to wyglądało, a teraz będzie pusta bramka.
I teraz
Kapusta i Pol, nie, Pol był pierwszy. Och, Kamil Klęk, Kamil Klęk, Hamryszczak broni, Hamryszczak.
rożny.
Teraz Paweł Rajca. Paweł Rajca do Sułeckiego. Sułecki uderza z dużego palca, ale nie celnie.
Ale
Rywal był lepszy, rywal przede wszystkim lepiej bronił i miał Kamila Klęka, ale Kamil Klęk to jeszcze przed szansą na kolejną bramkę.
Iglomen i rodzinne restauracje po fantastycznym pokazie gry defensywnej i fantastycznych kontrach ogrywają Broterm 3-0 i patrząc na to, jak Iglomen i rodzinne restauracje broniły w tym meczu, wcale bym ich nie skreślał, jeżeli chodzi o to, kto zdobędzie mistrzostwo Nowej Huty futsalu. Kolejne spotkanie zapowiadało się jak typowy pojedynek gołej dupy z batem. Mowa tutaj o pojedynku Boanerges z Drink Teamem. A to wrażenie potęgował fakt, że Drink Team postanowił do tego meczu przystąpić bez zmiany, więc mogliśmy spodziewać się tutaj pogromu, ale zdecydowanie, zdecydowanie innego zdania byli bracia Cholewiccy. Już w trzeciej minucie Krzysztof dograł piłkę do Pawła, który bardzo sprytnym strzałem ograł Bartosza Dybałę i Drink Team objął niespodziewane prowadzenie 1-0. Z prowadzenia gracze Drink Teamu cieszyli się raptem 5 minut. Marcin Kluza wypatruje Konrada Łęckiego, który mocnym strzałem z prawej nogi pokonuje Krzyśka Szale i doprowadza do remisu. Jednakże w minucie 11 kolejne długie dogranie razem Krzysztofa Szali do Pawła Cholewickiego, a ten lobuje Dybałę I Drink Team prowadzi już 2-1. A co więcej, po chwili Drink Team mógł prowadzić, gdyż Żaba dograł piłkę do Pawła Cholewickiego, ten dwukrotnie próbował zaskoczyć Dybałę po raz trzeci, ale dwukrotnie nieskutecznie. W odpowiedzi mieliśmy dobrą akcję Boanerges. Dawid Łęcki uderza sprzed pola karnego, ale na posterunku jest Krzysztof Szala. A potem kolejna akcja Drink Teamu już w drugiej połowie, kiedy piłkę wyłuskuje Krzysztof Cholewicki, dogrywa do swojego brata, a Paweł Cholewicki stanął w oko w oko z Bartoszem Dybałą, jednakże jego strzał został obroniony przez golkipera Boanerges. Boanerges do wyrównania doprowadzili dopiero w 24 minucie. Dość zaskakujący strzał oddał z dystansu Szymon Kluza. Piłka ostatecznie wtoczyła się do bramki, mieliśmy wynik remisowy, a potem swoją bramkę swoim dawnym kolegom mógł strzelić Jesus Ordonez, ale jego dawny kolega Krzysiek Szala obronił ten strzał bez najmniejszego problemu. Boanerges po raz pierwszy objęli prowadzenie w minucie 30. Dogranie na długi słupek na bramkę zamienił Damian Cebula i wydawało się, że wszystko wraca do normy, ale ponownie szaleli bracia Cholewicy. Krzysztof ponownie zagrywa do Pawła, a ten po raz trzeci w tym spotkaniu pokonuje Bartosza Dybałę. I Boanerges mieli raptem 4 minuty, by przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść i udało się na minutę przed końcem tego spotkania, a w końcu swojego gola strzelił Jesus Ordonez, który nie okazywał radości po tym, jak strzelił gola drużynie, w której spędził 5 sezonów. Ostatecznie Boanerges wymęczyli zwycięstwo nad Drink Teamem 4-3, ale 3 punkty wędrują na ich konto. Ostatnim spotkaniem było starcie aptekarzy, czyli Dragonów z Racing Kart Torgokartowy. Wydawało się, że Dragony nie będą tutaj miały zbyt wiele do powiedzenia, zwłaszcza że w tym sezonie mają duży problem z wygrywaniem, a mianowicie nie wygrali jeszcze ani razu. Co więcej, do składu wrócił Dariusz Nowak, ale pierwszą akcję mieli aptekarze, ale Przesur nie wykorzystał tego fantastycznego dogrania Kurylaka. A po chwili mieliśmy kolejną akcję aptekarzy, kiedy Jakub Działowy przebiegł przez pół boiska, ale przytomnie do piłki wyszedł Piotr Osiecki. Zemściło się to w minucie 11. Kapera odbiera piłkę Rafałowi Rogórzowi, dogrywa piłkę do Dariusza Nowaka, a ten strzela bramkę na 1-0. Radość z prowadzenia trwała raptem 12 minut. Paweł Gibas wyrzuca długą piłkę do Mateusza Przesura, który w ekwilibrystyczny sposób oszukuje rywala i przerzuca piłkę nad bramkarzem, doprowadzając do stanu remisowego. Racing Kart mógł po chwili wrócić na prowadzenie, jednakże na początku strzał Kapery został zablokowany, a potem Paweł Gibas obronił strzał Jakuba Sieprawskiego. W dalszym ciągu mieliśmy remis, a w minucie 18 do piłki zagranej przez Kurlaka dopadł Jakub Działowy i Dragony po raz pierwszy w tym meczu prowadziły.
Już w poprzednich spotkaniach widzieliśmy, że Dragony mają duże problemy z utrzymaniem prowadzenia i nie inaczej było tym razem. W minucie 27 fantastycznie na prawą nogę zszedł Mateusz Majewski, doprowadzając do stanu 2-2, a to nie był koniec pokazu umiejętności Majewskiego. Co prawda w międzyczasie przedzielone to było znakomitą akcją Działowego, ale potem Majewski dwukrotnie jeszcze pokazał, jak jest dobrym graczem. Po raz pierwszy miało to miejsce w minucie 31, tuż po tym jak Wrzosek nie wykorzystał swojej sytuacji. Tutaj mamy uderzenie Majewskiego przy słupku, które dało prowadzenie Racing Kart Torgokartowy. A potem w minucie 32 Kapera do Majewskiego i Racing Kart prowadził już wówczas 4-2. W końcówce Dragony musiały trochę bardziej zaryzykować i zdecydowanie się to nie opłaciło, gdyż po tym dograniu Nowaka Przemysław Kapera strzela swoją pierwszą bramkę w tym meczu, jest 5-2. A potem Kapera staje przed kolejną szansą, by wpisać się na listę strzelców. Po tym genialnym dograniu Nowaka jednakże jego uderzenie broni Paweł Gibas. W odpowiedzi swoją szansę miał Jakub Działowy, ale wygenerowało to kontrę, po której do siatki trafił Dariusz Nowak i było 2-6. Na otarcie łez dla aptekarzy została im akcja z 40 minuty, kiedy gola strzelił Rafał Rogusz i Dragony ostatecznie po raz kolejny, po raz szósty już w tym sezonie przegrywają, tym razem z Racing Kart i tym razem 3-6. Jeszcze raz komplet wyników dziewiątej serii spotkań w Dywizji A. Złote Chłopaki ulegają MK Teamowi 1-2, Iglomeny Rodzinne Restauracje ogrywają Broterm 3-0, Boanerges wygrywa z Drink Teamem 4-3, a Dragony ulegają Racing Kart Torgokartowy 3-6. W piątce dziewiątej kolejki znaleźli się natomiast następujący gracze. W bramce mamy Macieja Cieślika z Iglomena i Rodzinnych Restauracji. W polu mamy jego klubowego kolegę, czyli Kamila Klęka, który po raz szósty już znajduje się w piątce kolejki i po raz pierwszy nie jest graczem kolejki, ponieważ tytuł gracza kolejki wędruje do Pawła Cholewickiego, który przez 36 minut meczu przeciwko Boanerges utrzymywał Drink Team może nie z głową nad wodą, ale przynajmniej z nosem nad wodą. Jednakże później cały Drink Team został zatopiony. Na dwa pozostałe miejsca piątce kolejki zajmują Maciej Szubartowski z MK Teamu oraz Dariusz Nowak z Racing Kart Torgokartowy. W ligowej tabeli, tak jak już wspomniałem na początku magazynu, pierwsza trójka odskoczyła reszcie stawki. MK Team w tym momencie ma 24 punkty, a 2 punkty straty ma Boanerges. 19 punktów ma z kolei Iglomen i Rodzinne Restauracje. Nastąpiła zamiana na miejscach 4-5. Racing Kart przeskoczył Broterm. Racing Kart w tym momencie legitymuje się 13 zdobytymi punktami, natomiast Broterm ma punktów 11. W gronie zespołów, które walczą o utrzymanie, Złote Chłopaki mają w dalszym ciągu 7 punktów, a w strefie spadkowej coraz bliżej dywizji B Drink Team, który ma 3 punkty i Dragony, które jeszcze się nie cieszyły ze zwycięstwa. I muszę tutaj się poprawić, porażka z Racing Card to nie było ich szósta przegrana, jest siódma. I Dragony mają tym samym cały czas 2 punkty. Zobaczmy, jakie spotkania będziemy mieli za tydzień, ponieważ nie będą to spotkania ligowe. Będziemy mieli do czynienia z dwoma spotkaniami pucharowymi, gdyż za tydzień z racji tego, że we wtorek mamy 3 maja, będziemy rozgrywać 4 maja jedynie spotkania dywizji B oraz dwa spotkania ćwierćfinału Pucharu Ligi. I właśnie na początku będziemy mieli bardzo ciekawe spotkanie dwóch zespołów, które się zamieniły miejscami w tabeli. Broterm będzie podejmował Racing Kart Gokartowy i naprawdę myślę, że ten mecz zadowoli każdego konosera futsalu. Pamiętajmy, że w pierwszej rundzie po naprawdę bardzo emocjonującym spotkaniu Racing Kart zremisował z Brotermem 7-7. Nie sądzę, żeby tutaj mielibyśmy mieć mniej emocji. A o 22:15 będziemy mieli pojedynek kolejnych sąsiadów w tabeli, czyli siódmego Drink Teamu ze Złotymi Chłopakami. Teoretycznie faworytami na papierze są Złote Chłopaki, ale to jak Drink Team jest blisko urwania kolejnych punktów sprawia, że myślę, że w tym meczu wszystko będzie się ważyć do ostatniej chwili, a stawkami tych spotkań będzie awans do ćwierćfinału, przepraszam, do półfinału Pucharu Ligi. Zobaczymy jeszcze, jak wyglądają klasyfikacje kanadyjskie, przepraszam, klasyfikacje indywidualne. W klasyfikacji strzelców prowadzi Kamil Cyborg-Klęk, który po 9 spotkaniach dalej się legitymuje średnią strzelonych bramek powyżej 3 na mecz. W tym momencie ma 31 trafień. Wśród zawodników, którzy nie okazują superbohaterskich zdolności, mamy dwóch graczy z 13 bramkami. Mowa tutaj o Przemysławie Kaperze oraz Maciejuszu Bartowskim. Po 11 trafień ma Jakub Działowy oraz Marcin Kluza. 10 goli strzelił do tej pory Konrad Łęcki, a 8 goli mają w tym momencie Rafał Rogusz z Dragonów oraz Arkadiusz Lekki z Racing Kart Torgo Kartowy. W klasyfikacji kanadyjskiej, przepraszam, w klasyfikacji asystentów jest znacznie, znacznie ciekawiej, ponieważ Dominika Karasia z MK Teamu dogonił Przemysława Kapera. Obydwaj gracze mają w tym momencie po 11 asyst. Na najniższym miejscu podium jest Marcin Kluza z 9 asystami, natomiast po 8 asyst ma Mateusz Kapusta z Brotermu oraz Patryk Kurlak z Dragonów. Z kolei 7 asystami mogą się popisać Tomasz Skałbania, Arkadiusz Lekki oraz Maciej Piwowarczyk. W klasyfikacji kanadyjskiej, wreszcie doczekałem się klasyfikacji kanadyjskiej, prowadzi naturalnie Kamil Klęk z 37 punktami, a na drugim miejscu jest Przemysław Kapera z Racing Kart Kartowy, który w tym momencie ma 24 punkty. 20 punktów zgromadził do tej pory Marcin Kluza, a 17 Maciej Szubartowski. Konrad Łęcki z Boanerges ma punktów 16, a po 15 punktów zdobyli Jakub Działowy z Dragonów i Arkadiusz Lekki z Racing Kart Torgokartowy. O jeden punkt mniej mają Dominik Karaś z MK Teamu i Mateusz Kapusta z Brotermu. Tym samym serdecznie Państwu dziękuję za uwagę. Serdecznie zapraszam za tydzień na halę. Zapraszam również na kolejną transmisję na kanale naszej ligi. Już w środę o 20:45 będziemy transmitować spotkanie Sparty Kraków i Venatores FC, czyli dwóch drużyn, które walczą o awans do dywizji A. Nie może zabraknąć Was wśród widzów na YouTubie. Po zakończeniu tego magazynu wyświetli Wam się informacja, wyświetli Wam się link do transmisji na żywo. A tym samym jeszcze raz Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć!